Wystawa fotografii dzisiaj jest bohaterką Państwa obecności, Państwa i naszej wspólnej obecności. Wystawa szczególna, proszę Państwa, bo autora, który dla mnie, w moim odbiorze jest takim troszkę też malarzem, fotografem malarzem, bo te prace fotograficzne są takie może graficzne, może malarskie, jak kto woli to spostrzegać, postrzegać. Na pewno widzimy tutaj niezwykłe oko i niezwykłe spojrzenie autora tych prac, a jest nim pan Tomasz Grzyb, którego serdecznie zapraszam. Pan Tomasz, proszę Państwa, pochodzi z Radomia, o tym dowiedziałam się przed chwilką, ale bardzo um, podobało mi się to, że w um, katalogu, u mnie troszkę zniszczonym, bo mocno poczytanym do tej wystawy, um, przytoczone są słowa Roberta Bressona, um, francuskiego świetnego reżysera, no, niezwykle cenionego i, i, i scenarzysty, który powiedział: fotografując, staraj się pokazać to, czego bez ciebie nikt inny by nie zobaczył. I to na pewno tej wystawie można spokojnie to motto przypisać, bo rzeczywiście pan, panie Tomaszu, widzi, wydaje się, trochę więcej niż takie przeciętne oko obserwatora.
Dzień dobry Państwu na wstępie. Na wstępie może chciałbym podziękować za zaproszenie w to wspaniałe miejsce. Jestem pod olbrzymim wrażeniem całego browaru.
Bardzo dziękujemy tutaj w imieniu architektów budowniczych.
To jest nieprawdopodobne miejsce i bardzo szczerze Państwu go za-, zazdroszczę, bo no w Radomiu nie ma takiego pięknego miejsca do wystawień, do wystawiania fotografii. Bardzo dziękuję Państwu za przyjście na, na wystawę. A co do, co do Pani pytania, to prawdę mówiąc zapomniałem, jak już. <laughs>
No, mówiłam o tym, że pan przede wszystkim przywołał to, jest przywołane to motto Roberta Bressona, że fotografując trzeba starać się pokazywać to, czego ktoś inny bez obecności fotografa nie jest w stanie dostrzec.
Tak, rzeczywiście można powiedzieć, że fotografia jest z jednej strony dosyć prostą sztuką od, odtwarzania rzeczywistości czy rejestrowania rzeczywistości, ale z drugiej strony tą rzeczywistość rejestruje każdy poprzez pryzmat swojej wrażliwości, swoich zainteresowań, swojej wytrwałości w poszukiwaniu ciekawych obrazów i w tym kontekście powstają bardzo indywidualne fotografie. Ja właśnie staram się trzymać tej zasady i chciałbym, żeby te moje fotografie no, jakoś dobrze o mnie świadczyły.
O tym, jak traktuje światło. Ta wystawa jest pewnego rodzaju afirmacją światła. To jest najważniejsza rzecz w fotografii, absolutnie. Bez światła by nie było, nie byłoby fotografii. Najkrótsza definicja w ogóle fotografii to jest zapis światła w czasie, więc to wszystko mówi na ten temat i na tej wystawie starałem się pokazać różną naturę tego światła. To, że światło potrafi być miękkie, może być rozproszone, może być skupione, może być inne, jest poranne, inne wieczorne, jest, jest tu zorza, która też jest pewnego rodzaju zjawiskiem świetlnym, jest tęcza w czarno-bieli, jest to tylko smuga światła, ale jednak jest światło nocne, jest światło podczerwone, jest dwie fotografie chyba wykonane w, w promieniu, w promieniach pod, podczerwieni, więc starałem się pokazać jak największe spektrum tego światła w jego najlepszym wydaniu. Państwo ocenicie, czy udało mi się i jestem bardzo zainteresowany, który rodzaj światła Państwu najbardziej odpowiada.
Panie Tomaszu, ale Pan stosuje różnego rodzaju zabiegi, które powodują, że właśnie tego światła jest więcej, że widzimy blaski, cienie bardziej wyraziście, że widzimy mgłę, która jest no, nie zawsze dostrzegalna, tak jak u Pana na, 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 na Pana pracach, w Pana pracach. Ale powiedział Pan, kiedy rozmawialiśmy jeszcze przed otwarciem, że na pewno tu nic nie jest przerabiane, bo to jest też taka ambicja większości artystów, fotografików, żeby właśnie nie przerabiać, tylko pokazywać rzeczywistość, no może w trochę czasami ładniejszy sposób. Tak u Pana to chyba jest.
Znaczy, ja nie ukrywam, że te fotografie zostały w sposób celowy przeze mnie przygotowane do prezentacji, ale na pewno nic tutaj nie dodawałem. Nie są to montaże, więc stosując proste techniki edycji obrazu, takie jakie były kiedyś stosowane pod powiększalnikiem, czyli rozjaśnianie, przyciemnianie, stosowanie różnego rodzaju twardości czy kontrastowości papieru, uzyskiwano bardzo podobne efekty i no, mogę powiedzieć, że wielokrotnie słyszałem pytanie, czy te fotografie są robione na filmie, czy cyfrowe. I to pytali się mnie ludzie, którzy no, w fotografii siedzą kilkadziesiąt lat, e, którzy robili na, na filmie e, fotografię i mając takie, taką wątpliwość, no mogę powiedzieć, że, że te fotografie są czystą fotografią. To nie jest wytwór cyfrowy, tylko rzeczywiście przedstawiają prawdopodobną wersję, wersję rzeczywistości.